Witajcie! Po lekturze tych dwóch tomików uznałem, że muszę się z wami podzielić paroma przemyśleniami i w tym materiale postaram się zadać parę pytań, dać parę odpowiedzi i przedstawić parę ciekawych konceptów, na jakie natknąłem się w trakcie i lektury książek, ale również seansu filmów. Jak pewnie wiecie, nagrywamy ten materiał po seansie drugiej części filmowej Diuny, wyreżyserowanej przez Denisa Villeneuve'a. I y, obie części Diuny, to znaczy film jeden, film dwa, zamykają fabułą y, powieść, jaką jest Diuna. W moim przypadku akurat oba tomy były napisane w podobny sposób, zamykały tą, tą powieść. Jest to powieść science fiction napisana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym przez Franka Herberta i jest to wyjątkowa powieść, ponieważ mm, nie mamy tam ani komputerów, ani sztucznej inteligencji, więc gdzie jest to całe science? Do tego jeszcze dojdziemy, ale na pewno się nie zawiedziecie. I myślę, że ktokolwiek, kto miał okazję zanurzyć się w jakimś świecie wykreowanym przez Franka Herberta, potwierdzi moje słowo, że jest to naprawdę genialne wrażenie. Uważam, że pomimo upływu czasu przekaz powieści Franka Herberta stał się jeszcze bardziej aktualny. Mamy poruszane problemy klimatyczne na przykład, albo odmienność kulturową, więc bardzo się cieszę, że te tematy wracają do nas w postaci czy książek, czy filmów, czy wielu dyskusji pojawiających się w internecie. Więc nałóżcie sandały, weźcie krem z filtrem, pakujcie do plecaka parę butelek cisowianki, weźcie ostatniego łyka swojego truskawkowego szejka, ponieważ wyruszamy w bezkresną podróż na pustynię Arrakis.
An animal caught in a trap will gnaw off its own leg to escape. What will you do?
Aby dyskusja na niczym nie straciła, otwarcie będę mówił o wszystkich wydarzeniach z Diuny. I nie chcę wam psuć zabawy, więc jeżeli jesteście już po seansie obu filmów albo po lekturze pierwszego tomu, to serdecznie zapraszam was do oglądania. A jeżeli to wszystko jeszcze przed wami, to nawet nie wiecie, jak bardzo wam zazdroszczę.
My planet Arrakis is so beautiful when the sun is low,
Arrakis, pustynna planeta zwana również Diuną.
rolling over the sands.
Tutaj jak nigdzie indziej brakowało wody.
You can see spice in the air.
Dla nas woda to podstawowy surowiec. Wśród Fremenów, ludu pustyni, była symbolem dostatku, świętości, hierarchii, ale przede wszystkim życia.
Frank Herbert podkreśla to i robi to bardzo dobrze. Nigdy bym nie pomyślał, że niejednokrotnie czytając o tych wszystkich wyprawach przez piaski i pyły pustyni, po prostu zrobi mi się sucho w gardle. I tak bardzo docenię to, że najbliższy napój mam dosłownie na wyciągnięcie ręki. I to był jak najbardziej zamierzony zabieg. Uważam, że autor chciał nam uświadomić, w jakim dostatku żyjemy na co dzień, że od szklanki wody zdatnej do spożycia dzieli nas dosłownie szafka kuchenna i kran. Dzięki temu może my, czytelnicy, następnym razem zakręcimy tą wodę w trakcie mycia zębów albo zastanowimy się drugi raz, zanim wyrzucimy dobry posiłek do śmieci. To naprawdę niesamowite, jak niewiele wystarczyło, aby podnieść tak ważny temat. Ale woda to nie jest jedyny surowiec, którego skąpe zasoby marnujemy na taką skalę. No zresztą posłuchajcie, co mówi o tym sam autor.
Dune is conceived of as a, as a planet that is totally desert, so that water on it is the metaphor of, say, oil here, uh, very appropriate at the moment. Uh, it is a metaphor of uh, clean air, metaphor of water itself, I mean, potable water. And it's a metaphor for the shortages that we are encountering because of overpopulation.
To stawia nas w opozycji do Fremenów, którzy jako kontrprzykład robią wszystko, aby przyszłość była dla nich prostsza. Aby zatrzymać w ciele każdą najmniejszą kroplę wilgoci, projektują filtfraki,
Even this early in the morning, you wouldn't survive two hours without one of these.
czyli specjalne kombinezony odzyskujące wodę z każdej wydzieliny produkowanej przez ludzkie ciało. Ale znacie już fabułę i o tym wiecie, więc może spójrzmy na inny fragment, który również fajnie zaprezentuje podejście Fremenów do wody. I tutaj przenosimy się na sam początek powieści, do momentu, w którym Atrydzi przybywają do Arrakin, a na placu przed pałacem zostają dwadzieścia palm daktylowych. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie...
Oni spoglądają na te drzewa i myślą, tam jest nas stu. To właśnie myślą. Dlaczego? To są daktylowce. Jedna palma daktylowa potrzebuje czterdziestu litrów wody dziennie, a człowiek zaledwie osiem. Przeto palma równa się pięciu ludziom. Tam jest dwadzieścia palm, stu ludzi.
Dla Fremenów woda była jednak więcej niż symbolem. Była obecna przy większości ich rytuałów i przede wszystkim była dla nich celem. Fremeni to ogólne określenie na wolną ludność Arrakis, zamieszkującą głównie tereny pustynne i najważniejsza dla nich była przyszłość i dobro plemienia. Do pokonywania pustyni używali filtfraków.
And so the Fremen do it.
Do walki służył im krysnóż, czyli ostrze z zęba czerwia pustyni, a ich charakterystyczną cechą były oczy barwy określanej przez Franka Herberta jako błękit w błękicie. Był to efekt zanieczyszczenia ich potraw, napojów i w sumie wszystkiego wszechobecną na pustyni przyprawą. Razem tworzyli wspólnotę o wielkiej sile i przedziwnych obyczajach. Aby dostosować swoje życie do warunków, nauczyli się chodzić po piasku bez rytmu, aby symulować dźwięki wiatru i nie zwracać uwagi czerwiu. Fremeni nie pozwalali na żadne marnotrawstwo i to mm, przejawia się w drastyczności niektórych z ich obyczajów, na przykład w tym, który nakazuje odzyskiwanie wody z ciała po śmierci.
Ciało człowieka jest jego własnością, a jego woda należy do plemienia.
Ekologią Diuny zajmował się Pardot Kynes, czyli ojciec Lieta Kynesa, który akurat w filmie został przedstawiony jako córka, jako planetolożka. I zobaczmy, jaką wizję Arrakis miał ów planetolog.
Arrakis wywiera zazwyczaj to samo wrażenie na wszystkich przybyszach, przytłaczającego w swym bezkresie pustkowia. Obcy uważa z reguły, że nie ma tu mowy o żadnym życiu, że nic nie urośnie pod gołym niebem, że jest to prawdziwa ziemia jałowa, która nigdy nie była i nie będzie płodna. Dla Pardota Kańca planeta była jedynie manifestacją energii, machiną napędzaną przez słońce. Należało ją tylko przekształcić i dopasować do potrzeb człowieka.
Kynes swoją wizją zachwycił cały lud pustyni. Opowieści z innych planet o wielkich basenach i wodzie z nieba pobudzały we Fremenach ogromną nadzieję na zbudowanie raju. Zielonej planety, na której nikt nie umierał z pragnienia. Właśnie po to pod swoimi bazami budowali odizolowane skałą zbiorniki wodne. Poczucie wspólnoty było w nich tak silne, że nawet gdy plemię po prostu umierało z pragnienia, nie mieli czelności zaczerpnąć z nich choćby łyka.
These are sacred. All dream.
To wszystko, by dać szansę normalnego życia wnukom, wnuków, wnuków, a posłuchajcie.
Z diagramów wyłoniła się liczba. Kańs ją podał. trzy procent. Jeśli uda im się wykorzystać trzy procent szaty zielonej Arrakis do tworzenia związków węgla, będą mieli swój samoczynny ekosystem. Ale kiedy? Upierali się Fremeni. Ha, o to chodzi. Za jakieś trzysta pięćdziesiąt lat.
W parze z odmiennością środowiska idzie odmienność obyczajowa, a lokalny ekoklimat jest kluczowym czynnikiem w tworzeniu lokalnej tradycji i kultury.
No dobra, Janek, ale przecież nie potrzebujemy jakiegoś nie wiadomo jakiego Arrakis, żeby to potwierdzić. Spójrz na, nie wiem, Tatry.
No ale jaki to jest potężny przykład.
Może załóżmy taki pozytywny, totalnie w moim stylu scenariusz. Siedzimy sobie w wakacje, na letniej poprawce z polskiego, za oknem słoneczko, chłopaki grają w piłę, a my przed sobą mamy ławkę i arkusz do uzupełnienia czterystoma słowami. A tematy są takie. Wymarzona sytuacja, nie znajdziecie lepszego przykładu niż Duna. No a do tego tam wiadomo, lalka, potop i rozpraweczka na celujący mur beton. Obyczaje, odmienność, no to przejdźmy do konkretów.
Fremen wlepił w księcia spojrzenie. Nieśpiesznie nachylił się nad brzegiem stołu i splunął na politurę. Ludzie zaczęli zrywać się od stołu, gdy głos Idaho, jak grzmot, przetoczył się po sali. Stać! W pełnej napięcia ciszy Idaho rzekł. Dziękujemy ci, Stilgarze, za dar wilgoci twego ciała. Przyjmujemy go w duchu, w jakim został złożony. I Idaho splunął na stół księciu pod nosem, zaś na stronie powiedział. Nie zapominaj, jak cenna jest tutaj woda, sir.
Jak widzicie, bez znajomości zwyczajów możemy uznać niektóre zachowania za niewłaściwe, a wręcz obraźliwe. Więc może szanujmy ludzką odmienność i nie oceniajmy innych bezpodstawnie. To kolejna lekcja, jaką daje nam Duna. Zostańmy na chwilę przy tych Fremenach. To ciekawe ugrupowanie ma nam jeszcze wiele do powiedzenia. Wspomniałem już o wodzie ciała zmarłego, która należy do plemienia, ale to również na początku w przybyszach wywoływało odrazę. Kojarzy mi się jeszcze jedna sytuacja, która dla odmiany może wywołać podziw. Zobaczmy, jakie przemyślenia miała Lady Jessica, gdy Paul zapłakał na pogrzebie Jamisa.
Jessikę ogarnęło głębokie wzruszenie, gdy zdała sobie sprawę, jak potężne hamulce muszą tu przeciwdziałać ronieniu łez. Skoncentrowała się na słowach: Usul ofiarowuje wilgoć umarłym. To był dar dla świata cieni. Łzy niewątpliwie są święte. Nic na tej planecie nie uprzytomniło jej z taką siłą najwyższej wartości wody. Oto substancja cenniejsza od wszystkich innych, samo życie, obrośnięta symboliką i rytuałem woda.
To, co w Dune udaje się perfekcyjnie, to porażenie czytelników skalą. Więc, panie i panowie, to jest ten moment, przedstawiam wam Shai-Huluda, czyli czerwia pustyni. Stworzenia przez tubylców nazywane stworzycielami są żywą alegorią Arrakis. Porażające swoją potęgą organizmy osiągają ponad pół kilometra długości i były podstawą ekologii planety.
To właśnie dzięki czerwiom powstawała tak cenna przyprawa. Dla Harkonnenów, mieszkańców miast, przemytników, śmiertelne zagrożenie, którego nie wolno lekceważyć. Dla Fremenów źródło wody życia, środek transportu i ostatecznie broń. Fremeni jak zwykle wykorzystali na swoją korzyść nawet najsurowszy element planety. Do tego warto napomnieć, że pustynne i ciężkie warunki stworzyły najlepszych wojowników. Na swoim terenie Fremeni nie mieli sobie równych. Nawet imperialne wojsko Sardaukarów, uważanych za niezwyciężonych, ponosiło dotkliwe klęski w starciach z ludem pustyni. Przypatrzmy się liczbom, jakie Hawat przekazuje baronowi.
Co ma do tego Arrakis? Stanowi źródło rekrutów zaprawionych w najsurowszej szkole życia. Baron pokręcił głową. Nie myślisz chyba o Fremenach. Myślę o Fremenach. Rabban zabił piętnaście tysięcy w ciągu dwóch lat, sam tracąc dwa razy tyle. Mówisz, że Sardaukarzy załatwili dalsze dwadzieścia tysięcy, a może i więcej. Ja zaś widziałem manifesty przewozowe ich powrotu z Arrakis. Jeśli zabili dwadzieścia tysięcy, to stracili prawie pięciu za jednego.
Świat, w którym komputery i sztuczna inteligencja zostały pokonane przez ludzkość w wielkim dżihadzie butleriańskim, po czym bezwzględnie zakazane, musiał znaleźć swoje alternatywy. Imperium postawiło na światłość umysłu i poszerzanie jego horyzontów. Tak powstały ugrupowania zastępujące technologię. Ciekawymi osobnikami byli nawigatorzy gildii, którzy dzięki przyprawie z Arrakis właśnie byli w stanie przewidzieć najbliższą przyszłość. Ich najważniejszym zadaniem było kierowanie i wytyczanie bezpiecznych szlaków nawet największym statkom kosmicznym. Dzięki nim gildia stworzyła monopol na transport wojsk, surowców. No to dało im władzę i kontrolę, a jedyne co ich ograniczało to dostawy przyprawy. Stąd jej ogromna wartość. Drugą kastą opierającą się na umyśle byli mentaci. Ludzie o nadumiejętnościach logicznego myślenia, nieograniczeni mocą obliczeniową. Przez ich trafne przewidywania często byli doradcami przywódców wysokich rodów. Przykładami mentatów był Thufir Hawat, doradca Leto Atrydy, Piter de Vries, doradca Władimira Harkonnena, a szkolenie mentata przechodził także Paul Atryda. Jednak w szczególnym pogłębianiu swojego umysłu i rozwijaniu jego umiejętności specjalizował się żeński zakon Bene Gesserit. I tutaj będzie trochę tłumaczenia. Aby to jakoś lepiej zobrazować, porównajmy ten zakon do innego zakonu, który pewnie kojarzy większość z was, czyli do Jedi.
Wojownicy od najmłodszych lat, szkoleni do bycia najlepszymi z najlepszych, wiedzący w każdej dziedzinie, którzy opanowali politykę i dyplomację do perfekcji. Postacie samą swoją postawą wywołujące podziw, szacunek i przerażenie. Stawiali oni na światłość umysłu, kontrolę każdego mięśnia i każdego odruchu, łaknąc każdej możliwej przewagi. Do tego wszystkiego wplątywali religię i filozofię, które pozwalały im przetrwać najcięższe momenty.
Ale Bene Gesserit miały w tym swój większy plan, no, nie robiły tego dobrowolnie. Zakon jako licząca się organizacja bez problemu manipulowała genami wysokich rodów, a to wszystko, aby powstał prorok. W swoim programie Bene Gesserit przyjęły za cel wyhodowanie osobnika, którego nazwały Kwisatz Haderach. Chciały wyhodować supermentata, żywy komputer o pewnych zdolnościach przewidywania przyszłości, jakie spotykano u nawigatorów gildii. Swoje cele osiągały takimi niezbyt moralnymi sposobami, na przykład poprzez zakorzenianie w tubylczych wierzeniach swoich własnych twierdzeń. I film ten wątek pogłębia, w szczególności postać Stilgara. Fremeński dowódca, który ślepo wierzy w proroctwa, nawet gdy Paul tłumaczy mu ich sztuczną genezę. Duna ostrzega nas przed ślepym fanatyzmem religijnym i jego konsekwencjami. Tłumy podążające za Lisanem Al-Gaibem napędzają samospełniającą się przepowiednię podrzuconą na planetę wieki wcześniej przez Bene Gesserit. Jest to kluczowy czynnik w przemianie Usula w Lisana Al-Gaiba, jaką możemy obserwować od początku drugiej części.
Można by dowodzić, że Bene Gesserit o całe stulecia wcześniej wysłały swoją Missionaria Protectiva, by zaszczepiła na Arrakis coś na kształt tej legendy jako zabezpieczenie na wypadek, gdyby któraś z członkiń szkoły znalazła się tam w opałach i potrzebowała schronienia.
Przez nieposłuszeństwo Lady Jessica Kwisatz Haderach przyszedł na świat o pokolenie za wcześnie. Paul Atryda był genetycznie gotowy na przejście próby. Do tego nauki Bene Gesserit i wyszkolenie Mentata. Tak właśnie narodził nam się prorok. Książę Paul Usul, Kwisatz Haderach, Lisan Al-Gaib, Muad'Dib, Atryda, Harkonnen. No, trzeba chłopakowi przyznać, że sobie tych przydomków nazbierał. A filmowi, że ten cały proceder pokazuje naprawdę zgrabnie. Praktycznie każde z tych imion i tytułów ma swoje kluczowe znaczenie i dopiero one wszystkie razem dają nam prawdziwy obraz naszego protagonisty. I tak po kolei. Paul to imię kaladańskiego syna księcia Leto Atrydy i Lady Jessica. Jest nim chłopiec, którego poznajemy na samym początku historii. Po próbie Gom Jabbar
What's in the box?
Pain.
W Paulu budzi się Kwisatz Haderach. Supermentat z mocą przewidywania przyszłości? Usul we fremeńskim podstawa filaru. Imię nadane Paulowi przez Stilgara w Siczy Tabr. Tak nazywali go Fremeni i, co ważne, tak nazywała go Chani. Lisan al-Gaib, głos spoza świata. Fremeński Mesjasz, ale i zabobon umieszczony na Arrakis przez Bene Gesserit. Te nawoływania Paul słyszy od pierwszych kroków postawionych w Arrakin. Ta osobowość kryje się w nim przez bardzo długo, aby wybuchnąć, gdy widzi palące się szczątki Siczy Tabr. Muad'Dib. Imię wieku dorosłego, które Paul nadał sam sobie. Oznacza małą mysz pustynną. Według słów Stilgara, Muad'Dib jest mądry na sposób pustyni. Umie wytwarzać własną wodę. Nadanie tego imienia to ostateczne zaakceptowanie przez Paula pustynnego żywotu i wzajemnie zaakceptowanie Paula przez samą pustynię. Atryda Harkonnen. W jednym ze swoich widzeń Paul dowiaduje się, że jego matka jest córką samego barona Władimira Harkonnena, co oznacza, że po kądzieli odziedziczył krew Harkonnenów. Po mieczu zaś jest posiadaczem genów kaladańskiego rodu Atrydów, odwiecznych przeciwników Harkonnenów. Takie połączenie wywołuje w Paulu pewien wewnętrzny konflikt. Jednak bez tego specyficznego połączenia mógłby nie zostać widzącym Kwisatz Haderach. Ale o co chodziło z jego widzeniami? Wiemy, że mógł perfekcyjnie czytać i przeszłość, i teraźniejszość. No jednak możemy mieć wątpliwości do tego, czy jego wizje przyszłości za każdym razem były prawdziwe. Z postępem fabuły dowiadujemy się, że wizje Paula stają się coraz czystsze i może czytać z nich więcej. Sny o Chani na rodzimym Kaladanie przez kontakt z przyprawą zamieniają się w wizje, których przewidywalność sam Paul porównuje do chusty na wietrze. Następne stadium widzenia Paul osiąga dopiero po wypiciu wody życia. To pozwala mu zobaczyć wszystko, nieskończoną ilość wizji przyszłości. Przechodzi ostateczną próbę, stając się Kwisatz Haderach. Tutaj przechodzimy do moim zdaniem jednego z najciekawszych wątków w całej powieści. Możemy zadać pytanie, czy Paul rzeczywiście widząc przyszłość mógł jej zapobiec? Czy dostrzegając wszystkie ścieżki do nadchodzącego dżihadu mógł wybrać inną? I odpowiedź pozostawia nas z lekkim niesmakiem. Prawda jest taka, że niezależnie od losu Paula Atrydy, czy z Lisanem Al-Gaibem na czele, czy z jego legendą w pamięci, Fremeni, widząc swoją potęgę, i tak wyruszą w kosmos, aby oswobodzić się z wpływów wysokich rodów. Docieramy do momentu, w którym możemy stwierdzić, że historia była opowiedziana od samego początku i mimo swoich nadzwyczajnych umiejętności i ogromnej mocy, Paul nie zdołał powstrzymać nadchodzącej świętej wojny. Jednak o determinizmie i głębszej filozofii mówią następne części Kronik Diuny, więc nie wchodzimy w spoilery i zostawiamy to na razie, może jeszcze wróci. Po samej Dune Frank Herbert, aby podkreślić przekaz, napisał Mesjasza Dune.
I mam dobrą wiadomość dla osób, którym spodobała się filmowa adaptacja. Denis Villeneuve od samego początku przymierzał się do Diuny jako do filmowej trylogii. Więc możemy spodziewać się powrotu Paula Atrydy na wielkie ekrany w Mesjaszu Diuny. Ośmiogodzinny maraton Diuny w kinie. Ach, warto sobie pomarzyć. Jak możemy ocenić Paula? Czy ostatecznie jest on pozytywną postacią? No, na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Nie no, żartuję. Macie małą podpowiedź.
Don't trust leaders to always be right. <clears throat> uh, I, I worked to create a, a leader in this book who would be really an attractive, charismatic person, for all the good reasons, not for any bad reasons.
Mm-hmm.
Uh, then power comes to him. He makes decisions. Some of his decisions made for millions of people, millions upon millions of people, don't work out too well.
In a general sense, not in a specific one about Leto and, and about planet Arrakis, but in a very general sense, do you make this, this statement because you're disenchanted with the way others are viewing the future or preparing for the future?
Yeah. Well, I think that, that our society was formed on a distrust for government, and uh, uh, we seem to have lost that distrust of government. I, I kid around and I say that uh, my favorite president in recent years has been Richard Nixon, because he taught us to distrust <laughs> government.
Nie wybaczyłbym sobie, gdybym nie wspomniał więcej o Chani, ponieważ jest ona naprawdę ważną postacią. Ale tutaj, dla osób, które nie czytały książek, proszę się mocno czegoś złapać. Córka Lieta Kynes'a, imperialnego planetologa, Fremenka, niesamowicie uzdolniona wojowniczka, partnerka Paula Atrydy i matka jego pierworodnego syna. To jest Chani, jaką znamy z książek. Od razu widać znaczące zmiany do postaci, jaką przedstawił nam Denis Villeneuve. Wiem, że wśród fanów wybuchła zagorzała dyskusja. Chani nie została przedstawiona jako zgadzająca się ze wszystkim z Paulem partnerka, a jako ta, która od początku stara się zapobiec jego przemianie. Gdy Lisan al-Gaib rusza na wysokie rody, Chani czuje się zdradzona, oszukana i przegrana. W książce to się tak nie skończyło. Cieszę się, że Chani stała się silną, samodzielną postacią. No i szczerze przyznam, że jestem bardzo ciekawy, jak scenarzyści postanowią rozwinąć ten wątek. Glossu Rabban także dostał godną śmierć w szybkim pojedynku od mistrza miecza, a nie zginął stratowany przez Fremenów w jakimś zawalonym namiocie czy coś, jak to tam przedstawili w książce. No i tak samo Gurney Halleck, który odzyskał honor, wbijając sztylet w harkoneńską bestię. Scenarzyści się popisali. Na koniec warto dodać, że Diuna stała się źródłem wielu inspiracji, nawiązań. No na przykład parę konceptów możecie również kojarzyć z takiej serii bajek o Gwiezdnych Rycerzykach.
Set us free!
Bail if you want them.
Let me see your identification.
You don't need to see his identification.
We don't need to see his identification.
These aren't the droids you're looking for.
These aren't the droids we're looking for.
He can go about his business.
You can go about your business.
Dziękuję za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że taka forma przypadła Wam do gustu. I wszystkich fanów Diuny zapraszam do komentarzy, tam możemy sobie pogadać. Jestem bardzo ciekawy Waszych wrażeń, czy e, książek, może są jacyś fani książek, może oglądaliście filmy. Pogadajmy w komentarzach. Jeżeli nie oglądaliście filmów, to w sumie nie wiem, co tu robicie. <laughs> A jeżeli nie czytaliście książek, to gorąco zachęcam. Parę osób mówiło, że nie jest to najprostsza książka, więc możecie spróbować audiobooków albo takich o, książeczek. O, to jest na przykład moje wydanie, jedno z pierwszych. I dla unitów są one do wypożyczenia w naszej szkolnej bibliotece. Znaczy aktualnie ma je Kuba, ale będą niedługo. Słyszałem wiele opinii, że Frank Herbert nie miał lekkiego pióra, lecz ja te dwa tomiki razem jakieś czterysta pięćdziesiąt stron dosłownie pochłonąłem. To jest najlepsze słowo, w dwa tygodnie. Więc jeżeli komuś podoba się świat stworzony przez Franka Herberta i też pismo, które tak momentami przypominało mi może trochę Biblię, gorąco zachęcam, jakby serio, super lektura. Filmy, tak jak większość widzów, uważam za audiowizualne arcydzieło dorównujące klasą chociażby Blade Runnerowi. A jeżeli chcecie więcej materiałów, to polecam zajrzeć do opisu. Zostawię tam wam całą masę linków, którymi ja inspirowałem się, materiałów z linków inspirowałem się w eseju. A teraz żegnam was, niech wasze miecze prysną i pękną.
Po tej pustynnej jakże opowieści możecie napisać w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony rodzaj pizzy. Co to ma do Diuny? Nie wiem, nie czytałem, nie oglądałem i mnie to trochę nie interesuje, że tak powiem. To tyle na dzisiaj, żegnamy was, jeszcze raz dziękuję za oglądanie.